Witam serdecznie. Kiedyś przyjdzie taki czas, że będziemy potrzebowali przywrócić system operacyjny naszego komputera do stanu początkowego. Wtedy z pomocą przyjdzie nam dysk instalacyjny na USB zawierający aktualną kopię systemu operacyjnego Windows 10. Instalacja systemu operacyjnego z dysku na USB jest bardzo prosta i każdy z taką instalacją sobie poradzi. Wystarczy takowy dysk posiadać, wpiąć do jednego z portów USB i uruchomić komputer. A potem zlokalizować nośnik USB z systemem operacyjnym Windows, wyświetlić jego zawartość i uruchomić Setup. Rozpocznie się automatyczna reinstalacja systemu operacyjnego Windows 10. System instaluje się tak jak każda inna aktualizacja. Jak więc takie narzędzie dyskowe przygotować? Wszystko zobaczycie po krótkim intro na przygotowanej prezentacji. Na początek powinniśmy zaopatrzyć się w dysk na USB. Może to być pendrive o pojemności od 8 do 16 GB. Następnie pendrive identyfikujemy wśród innych urządzeń dyskowych i poddajemy go procesowi formatowania. Wybieram szybkie formatowanie, które wymaże zapisane na nim wcześniej dane. Ten proces jest błyskawiczny. Właśnie teraz się zakończył. W następnym kroku zamykam okno i przechodzę do przeglądarki internetowej. W przeglądarce wyszukam narzędzia od Microsoft, które pozwoli mi utworzyć bootowalny dysk na USB z systemem operacyjnym Windows 10. Przechodzę do właściwej strony Microsoftu. Tutaj akceptuję to, co muszę zaakceptować i wyszukuję linku do pobrania narzędzia. A oto i ten link. Klikam i pobieram narzędzie.
Po jego pobraniu zamykam okno przeglądarki i przechodzę do folderu Pobrane. Klikam na narzędziu lewym przyciskiem myszy i proces startuje. Za moment będę tworzył dysk bootowalny z systemem operacyjnym. Właśnie ten proces się rozpoczął. Zamykam okno i uważnie obserwuję, co dzieje się w tle. Teraz pobieram składniki. Film jest przyspieszony. Muszę zaakceptować warunki umowy licencyjnej. Pobieram dalej składniki. Chwilę to trwa. Teraz dokonam wyboru. Wybieram utwórz nośnik instalacyjny dla innego komputera. Oczywiście dysk na USB. Klikam dalej. Zostanie zainstalowana ta oto wersja na dysku USB. Wskazuję właściwy dysk do zapisu danych. I fizycznie pobieram system operacyjny Windows 10. Uważam, że system w chwili obecnej pobierany jest i zapisywany w folderze tymczasowym na dysku C mojego komputera. Teraz zapisane dane są weryfikowane, czy są kompletne i nie zawierają błędów. I właśnie rozpoczął się proces nagrywania, a właściwie to przegrywania danych z dysku C na mojego pendrive'a. Z racji tego, że pendrive pracuje dużo, dużo wolniej, ten proces jest wolniejszy. Powiem Wam tylko tyle, że cały proces od startu do mety zamknął się w czasie 39 minut. Czy to jest dużo, czy mało, osądźcie sami. Tutaj, w tym miejscu, akcję filmu mam przyspieszoną aż 20 razy. Daje to chyba wiele do myślenia.
Za moment dobiję do 100% i będę ciekaw, czy cała procedura zakończy się sukcesem. Czekam jeszcze chwilę. O właśnie. Mój dysk jest gotowy i nie zawiera żadnych błędów. Teraz mogę zakończyć proces nagrywania. Jeszcze jakieś czyszczenie i spróbuję wyszukać na moim komputerze ów nagrany przed momentem dysk i podejrzeć, co zostało na nim zapisane. Teraz już mogę zatrzymać film. I powiem Wam, że dysk zawiera wszystkie niezbędne pliki, które ułatwią nam przyszłą instalację systemu operacyjnego Windows na tym lub każdym innym komputerze z systemem operacyjnym Windows. Wystarczy, że uruchomimy setup i proces rozpocznie się automatycznie. A więc sama instalacja jest naprawdę prosta i łatwa do wykonania. Po zainstalowaniu systemu będziemy go musieli zaktualizować i pobrać kilka ostatnich, najnowszych aktualizacji. Jeżeli zdecydujemy się instalować czystą wersję systemu i wymażemy całą zawartość na dysku systemowym C, będziemy musieli również zainstalować wymagane sterowniki. Ale w tym wszystkim pomoże nam proces związany z aktualizacją samego komputera. Nie jest to trudne. Instalacja systemu operacyjnego Windows 10 z dysku na USB jest bardzo wygodną opcją. Pliki systemowe mamy zapisane na dysku i nie jesteśmy narażeni na ewentualne zakłócenia transmisji internetowej, gdybyśmy pliki instalacyjne pobierali prosto z chmury. Proces instalacji przebiega bardzo sprawnie, a dysk z nośnikiem systemu operacyjnego Windows 10 możemy reinstalować również na innych komputerach. To bardzo dobra wiadomość. Korzystajmy więc z tej formy instalacji lub reinstalacji systemu operacyjnego Windows 10. Do tego Was zachęcam. Dziękuję za uwagę.